Czy na Placu Ratuszowym w Jeleniej Górze powinny być organizowane głośne imprezy? Zapytam w programie Głos ulicy. Y, Czy Pani zdaniem w Jeleniogórskim Rynku na Placu Ratuszowym powinny być organizowane głośne imprezy, koncerty, takie masowe?
No na pewno powinno coś być. Na pewno. No.
Czy nie przeszkadza to mieszkańcom okolicznym?
No ja nie wiem. Ja mieszkam z dala, to mnie nie przeszkadza.
No raczej w centrum, nie? Najlepiej by było. Jest dla ludzi wszędzie blisko dostęp, a na peryferię to trzeba gdzieś czymś dojechać, jak ktoś ma samochody albo coś, no w ten sposób. No.
Tutaj mieszkańcy centrum zgłaszali ym, ym, problem właśnie z głośnością. Y, imprezy są do dwudziestej drugiej. Czy Pana zdaniem powinno być dłużej czy, czy krócej?
No w tych sytuacjach powinny być i dłużej, przedłużone nawet, nie? Do dwudziestej trzeciej.
Mimo że mieszkańcom przeszkadzają g- zbyt głośne imprezy.
To jest raz na jakiś czas, jak się mówi, i można się z tym pogodzić, nie?
Mhm.
No w ten sposób.
Drugi problem dotyczy ym, głośnych y, klientów y, różnych pubów, restauracji, którzy po zmianie ustawy wychodzą na dwór na papierosa, rozmawiają głośno, jest wieczór, y, mieszkańcom również to przeszkadza. Czy Pana zdaniem tutaj powinno być y, coś zmienione? Może z powrotem powinno się palić papierosy po prostu w lokalach?
No jak jest ogólno, yy, ogólnie zakaz palenia, no to jest na zewnątrz jednak, nie? No ale klienci powinni troszeczkę też spokoju zachować, nie? W tych godzinach.
Czy część lokali wyznacza po prostu jakby tak zwane strefy palacza, zamknięte, oszklone, żeby nie przeszkadzało innym klientom?
No tak, tak, w ten sposób.
Czyli wszystkie lokale powinny mieć takie rozwiązania?
No raczej tak, raczej tak.
Dobrze. A czy pan chciałby, żeby co jakiś czas na przykład pod pana domem y, organizowano jakieś głośne imprezy?
No <laughs> ja tu niedaleko mieszkam, to u mnie się tam nic nie dzieje po prostu, no. Nie ma możliwości zrobienia takiej imprezy.
Mhm. Ale raz na rok nie przeszkadzałoby panu?
Nie, nie, nie. Mogłoby.
I do której taka impreza powinna być najdłużej?
No dwudziesta trzecia do, do zerowej, no.
E, Według mnie imprezy powinny odbywać się w centrum miasta, tak jakby jak największa ilość ludzi mogła mieć do nich dostęp.
Mhm. Jednak y, właśnie głośność, y, głośność tych imprez przeszkadza mieszkańcom. Co pani zdaniem powinno się zrobić w tej kwestii?
E, W tej kwestii, no, e, te imprezy nie są organizowane zbyt często. Raz na jakiś czas można się pomęczyć, nie wydaje mi się to dużym problemem.
Mhm. Czyli ograniczenie czasu na przykład do dwudziestej, czy, czy, czy wydłużenie może tego czasu, żeby więcej osób przyciągnąć na imprezę?
E, Jak najbardziej wydłużenie czasu, żeby jak najwięcej osób mogło się pobawić.
Mhm. A jeśli chodzi o y, klientów lokali, tutaj mieszkańcy y, centrum zgłaszali też y, uwagi, że y, klienci wychodzą na papierosa na zewnątrz, wtedy jest głośno, rozmawiają głośno. Y, Czy pani zdaniem y, tutaj też powinno się coś uregulować?
E, Jeśli ktoś mieszka w okolicy, w której znajdują się bary, powinien być przygotowany do tego, że takie sytuacje będą się zdarzać. Po prostu.
Mhm. Jednak część y, lokali wprowadziło y, strefy palacza tak zwane. Czy to jest dobre rozwiązanie?
E, Jak najbardziej wtedy te osoby, które chcą palić, są tam, a te, które nie mają na to ochoty, po prostu się tam nie znajdują.
Już nie wychodzą też na zewnątrz w takiej ilości.
Tak, tak, dokładnie.
Co Państwo sądzą na ten temat? Zapraszamy do komentowania.